A Paweł co?
Idziemy do tego domu.
Przebieg, Polka go złapała, albo coś.
O tak.
Wojciech, nie za daleko!
Już idziemy szybciej.
Paweł, co jest? Za dużo wina wypił.
Uwaga, uwaga, bo kurwa... Opa, kurwa.
Ja
Grzesiek, pali!
Jedź, jedź, zając, ona przejdzie!
Kurwa, no nie no. A co?
Ale on dobrze chciał, bo widział, że bramkarz
Dobrze, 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 dobrze.
No ale dobrze, no ale co on zrobił teraz?
No, no zresztą.
Właśnie o to chodzi.
No. Czepiacie się.
No.
No nie, no nie, nie, nie bądźmy tam. Koniec.
Paweł!
Pierwsze pięć minut.
Co jest? Podpały.
Wypompował się.
Przecież to nie było przyjęcia i nie było strzału.
Dobrze, Mateusz, kurwa, on ma czuć ciebie. On ma czuć ciebie. O,
Miał dobre intencje w każdym razie.
No. Podejrzewam, że on nie wie. On sam nie wie, o co chodziło.
Kosem! Jezus.
Kurwa, no nie.
Słabo mi się
To ty, kurde, ten sędzia to mnie denerwuje trochę.
Nie, no przegina. Że tam był faul ewidentny.
No.
Mało tego, bo to była, bo to było szedł sam na sam, to była czerwona kartka.
Tak nie wieje.
No.
Wiesz, jakie my mamy zalety? Zimą dajemy ciepło, a latem cień.
Co?
Patrz.
Faul. Faul.
Tak ostatnio w rozmowach w toku kobieta mówiła, dlaczego lubi puszystych mężczyzn? Bo zimą dają ciepło, a latem cień.
Ale tu jest jeden! Wojtek!
Z tyłu Wojtek!
Wyjazd ty, Mateusz!
Sami wyjechali.
Wojtek! Dobrze, tylko jak kryjesz, to zawsze musimy od twojej bramki dochodzić, bo tak to ci pójdzie za plecy i pójdzie.
Gdzieś był wczoraj? To nie mogłeś dać znać, że pojechałeś?
Ale to ja sam musiałem jechać.
Ale kurwa, ja nie, ja nie chciałem z tobą jechać. Tylko kurwa powiedzieć, że nie przyjedziesz.
Dawaj, dawaj, Grzesiek! Ty, no zapomniałem, sorry.
No kurwa, już całował
Rośnie.
No, będzie dwa.
Oby był.
Co? To już nie będzie, no to.
Koniec.
Ile jeszcze?
Gdzieś, gdzieś, nie. No, osiem.
No mogło być już ze cztery.
A.
Kurwa, ale wygląda.
To dobrze, to
No i za blisko bramki wrzuca.
No jakby ten nie stał, to... Może niby to... Ja takie, jak jest taka pogoda, dobrze walić bramę takie piły. Zawsze coś tam.
Kurwa.
Kurwa. Wyjazd stamtąd!
Co oni tam robią?
Ja pierdolę.
Jak on się macha do pola?
Kurwa, no nie mogą wybić, tylko faulują.
Dobra, lecą, chodź. Kurwa, Seba to już powzięty, kurwa, musi sfaulować.
Taką robotę.
Stań jeden przy piłce!
Wiem, bo on tylko im daje.
Maradona spodenki podwinął.
Który?
Z Karola zajebał.
Dajcie piłkę.
Loczek, masz piłkę!
Rozgrzewaj się. Okej. Zjebał cię szwagier.
Kurwa, będzie leciał.
Tak, on jest najtrudniejszy. Diabłu. Co? Paweł jest najtrudniejszy. No.
Pięknie.
Dają, dawaj, dawaj! Amba, Czeńku, Mateusz! Mateusz! Dawaj, dawaj! Mateusz, nie we dwóch, musicie sobie powiedzieć komu.
Do końca, tak jest, Wojciech.
Plecy!
Amba! Amba! Daj piłkę! Amba!
Inną teraz grają.
Panie sędziu, patrzymy się! Krzywdę mogą zrobić.
A co, on ręką dostał czy czym?
No, ręką, ręką.
Podchodzimy!
Kurde było.
Już rękę. O, ten ósemka.
On się zgłasza do odpowiedzi.
Ten, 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 ten.
Kiełbaski.
Nie, on
Pięknie poszedł.
Kurwa.
Ale ładnie poszedł.
Już by drugą bramę strzelił.